Ała! Ała! Gdzie tu jest światło? Zapalcie to światło! Au, ała! O! O! Dzień dobry. Ała! Y, przyszłam tu... Przyszłam tu, żeby... No, otóż chciałam... No, pobyć tu z wami. No naprawdę. Czy ja powiedziałam coś nie tak?
Klusko! Klusko, gdzie jesteś?
Tutaj.
Dzień dobry Państwu. Przedstawiłaś się już?
Nie. Więc ja jestem Kluska, jestem sobą. Jestem włóczykijem, y, tułaczem, obieży światem. Teraz chciałam pomieszkać w teatrze.
O, jesteście! Wszędzie was szukam. Dzień dobry Państwu. Słyszeliście już o Gianni Trombino?
Nie? To posłuchajcie.
Gianni Trombino mieszkał kiedyś w Delicji, podobnie jak my. Zapytacie się pewnie, czym jest Delicja, a ja wam odpowiem, że to przedziwny kraj. Aż przydałby się jakiś geograf, żeby to wszystko wytłumaczyć.
Ale najpierw powieśmy mapę.
Ale ładna.
Kto ją robił?
Pan Konrad. Czy jest na sali jakiś geograf?
Jakiś geograf?
Tak jest! Oto ja! Jak nikt potrafię wytłumaczyć geografię!
Kto, kto? Nie widzę.
Jeszcze tylko was uprzedzę, że mam bezgraniczną wiedzę! Bezgraniczną wiedzę geograficzną! Czy na pewno tego chcecie?
Tak, tak.
Więc podaję bez wahania odpowiedzi na pytania. Gdzie są wyspy Bora Bora? Co oznacza mikroflora? Jak wygląda flaga Togo? Jaką Wisła biegnie drogą? Jak szeroka jest Armenia? Mogę długo tak wymieniać, ale...
Ale czas to pieniądz.
Gdzie się udajemy?
Włochy, słoneczna Italia.
Włochy to słoneczny kraj na południu Europy otoczony z trzech stron morzami. Kształtem przypomina buta. A dokładniej?
Yy, kozaka?
Gdzie dokładniej się udajemy?
Do Delicji.
Do Delicji? O Delicji, przyznam szczerze, nigdy nie słyszałem. Jak to możliwe? Przecież przeczytałem wszystkie numery miejsc na świecie. Skończyłem z wyróżnieniem Uniwersytet Vasco da Gamy. Moje dzieci co roku wygrywają olimpiady geograficzne. Moje perskie koty pochodzą z samej Persji, a sałatkę rzymską jadam sprowadzoną z samego Rzymu! Delicja.
Śmiem twierdzić, że to jakieś bzdury!
Nie! Wiedziałam, że teatr to magiczne miejsce.
Nie dam się tak łatwo nabrać. Muszę przyjąć oficjalne stanowisko. Orzekam wszem i wobec, Delicja nie istnieje!
I tu się pan myli. Znajduje się we Włoszech.
Podważa pani moją bezgraniczną wiedzę geograficzną. Powtarzam ostatni raz. Na włoskim bucie nie ma żadnej delicji.
Nie ma.
Dziękuję.
Nie ma jej, bo ona wpadła do buta.
To niedorzeczne.
To niedomorskie.
Słucham?
Taki geograficzny żarcik.
Panie ze mnie kpią!
Proszę mi dać Delicję wskazać na mapie.
Proszę.
Proszę się przyjrzeć tu.
To brud, jakiś paproch.
Kropka.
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 Chyba nie muszę panu tłumaczyć, panie Ziemski, co na mapie oznaczają kropki.
Kropki to miasta.
Proszę przeczytać, co tam jest napisane.
Nie do wiary. Tam jest napisane Delicja. Nie pozostaje mi nic innego, jak się z tym pogodzić.
Legenda głosi, że kiedyś Delicja znajdowała się w północnych Włoszech. Dawno, dawno temu w miasteczku rozpętał się wiatr, huragan.
Tak ogromny, że w mig poderwał wszystkie domy, urzędy i szkoły. Wszystko, wszystko wraz z mieszkańcami poderwało się w powietrze.
Delicja przeleciała nad Weroną, Mediolanem i myk, zaraz za jeziorem Como, wpadła do buta. I tyle ją widziano. A co do historii, zobaczcie państwo na własne oczy.
My jesteśmy idealni, zawsze mili, kulturalni i cokolwiek się wydarzy, uśmiech nam nie zejdzie z twarzy.
Hasło Delicjantów!
Ambicja!
Hasło Delicjantów!
Ambicja!
Hasło Delicjantów!
Ambicja, ambicja, ambicja! Samych mam prymusów w klasie, piszę świetne teksty w prasie.
Zawsze świetne mam warzywa. Nigdy nic nie słyszałem krzywo.
Nigdy nie rozlałem mleka.
A ja nigdy nie narzekam, nigdy nie bałaganiłam, nigdy się nie pokłóciłam.
Nigdy się nie popłakałem, nigdy nie narozrabiałem. Nigdy nie zaspałam, nigdy się nie bałem.
Nie grymasiłam, nie baskryłam, nie nabroiłam, nie bzdurzyłam i nie bajdurzyłam.
My jesteśmy idealni, zawsze mili, kulturalni i cokolwiek się wydarzy, uśmiech nam nie zejdzie z twarzy.
Hasłem Delicjantów!
Ambicja!
Hasłem Delicjantów!
Ambicja!
Hasłem Delicjantów!
Ambicja, ambicja, ambicja! To król właśnie ukończyła się jego trzyletnia kadencja. W Delicji bowiem królem zostaje mieszkaniec, który w ostatnich latach wykazał się największą życzliwością i spokojem, nienagannością i idealnością.
Dziękuję za te trzy lata urzędowania w bajecznym pałacu za siedmioma górami i siedmioma lasami. To był dla mnie ogromny zaszczyt. Dziś wielki dzień. Zostanie wybrany nowy król, któremu z przyjemnością przekażę koronę. Z przyjemnością i z pełnym zaufaniem.
Ale zanim poznamy naszego następcę, warto ich wszystkich nagrodzić brawami. Panie i panowie, Lucia Graciosa.
Dziękuję, dziękuję. Pracuję w bibliotece. Półki w moim mieszkaniu uginają się od książek ułożonych równiutko w kolejności alfabetycznej. Nigdy nie zdarza mi się podnieść głosu.
Maria Edukator.
Mam dziesięć lat, ze szkoły przynoszę same szóstki, nigdy nie drapię po pokoszeniach komarów, nigdy nie zżeram strupów. Zawsze, zawsze noszę skarpetki do pary, a mycie zębów zajmuje mi co najmniej trzy minuty.
Gianni Trombino.
Zajmuję się renowacją przypalonych patelni w rodzinnym zakładzie Trombini. Działam zawsze o wcześniej ustalony plan, który nigdy mnie nie zawiódł. Wstaję codziennie punkt siódma, dla wszystkich znajduję dobre słowo. Jestem oazą spokoju.
A teraz narada.
Panie i panowie, tytuł Króla Delicja oraz wszystkie związane z nim zaszczyty otrzymuje Gianni Trombino! Jesteś królem!
Bądź zasłużył! Żyj nam sto lat albo dłużej! I korzystaj odtąd z życia, w szczęściu oraz dobrobycie!
Viva królu! Viva!
Co pan sobie, jaśnie panie, życzy na śniadanie? Truskawki śmietanie, keks marcypanie, bułkę jagodziankę, jajko niespodzianką, pączek z dżemem, rurkę z kremem, puchar lodowy, torcik bezowy, sernik, piernik, czekoladę na wodę, wodę albo lemoniadę.
Sporządziłem spis atrakcji do królewskiej akceptacji. W poniedziałek jaśnie, panie, zacznę przygotowywanie. Pokaz fajerwerków, sztuczki psa w sweterku, dom strachów, partia szachów, sztuczne plaże i masaże. Niechże tylko król rozkaże, co się najpierw ma wydarzyć.
On jak gdyby nic, nie wybierał nic. Wyglądał jak siedem nieszczęść, które czasem przechadzały się po bajecznym pałacu za siedmioma górami i siedmioma lasami.
A, a, pierwsze! Drugie!
Czwarte, moje kolano. Piąte.
Szóste.
Siódme.
Królów brałeś?
Co pan sobie, jaśnie panie, życzy na śniadanie?
Ja też zachodziłam w głowę, przecież miał wszystko idealnie, perfekcyjnie. Jacuzzi z olejkiem eukaliptusowym, salę bilardową, nawet mini kino i flipero. Pani Maju, dziękuję. Przenieśmy się teraz do placu idealnie centralnego, gdzie zbierają się teraz gospodynie.
Ani jednej! Ani jednej patelni!
Nie do zdobycia, no nie do zdobycia!
Wszystkie wykupione!
Wszystkie przypalone.
Mamma mia!
Ojej.
Nie ma od kogo pożyczyć!
Nie da rady sprowadzić?
Nie wiem.
Niemożliwe.
Zjadłoby się mielonego!
Masz ci!
Wybór Gianniego Trombina na króla był błędem.
Był błędem!
Mogłam zostać ja.
Albo ja.
A ja głupia głosowałam.
Ja też.
Zjadłoby się smażoną rybkę!
Trzeba go tu z powrotem sprowadzić.
Chociaż na moment.
Na jeden dzień.
Trzeba wysłać posłańca.
Kto szybko biega?
Ja.
Zapamiętuj. Szanowny panie królu.
Szanowny panie królu.
Jest nam pan król tutaj potrzebny.
Jest nam pan król tutaj potrzebny.
Ponieważ na placu idealnie centralnym.
Ponieważ na placu idealnie centralnym.
Ma miejsce kryzysowa sytuacja.
Ma miejsce kryzysowa sytuacja.
Tylko pan król może ją opanować.
Tylko pan król może ją opanować.
Bardzo prosimy o przybycie i pomoc.
Bardzo prosimy o przybycie i pomoc.
Gospodynie.
Gospodynie, lecę.
Szybciej! No i stało się. Przybył król. Gianni Trombino patrzył na stos przypalonych patelni. Poświęcił im życie. Znał je na wylot.
Widział patelnie noszące ślady najrozmaitszych nieudanych obiadów.
Historia tysiąca delicyjskich gospodyń.
Uwielbiały
Uwielbiały go.
Panie Trombino, zagadałam się z ciotką z Ameryki i na śmierć zapomniałam o smażonych pomidorach.
Panie Trombino, w trakcie robienia naleśników wbiegłam ze swoją suczką Luną i kiedy goniłam ją po całym osiedlu. Omal nie puściłam z dymem całej kamienicy.
Panie Trombino, powiedziałam do męża, jak ci się nie podoba, to smaż sobie sam i odeszłam od kuchenki. A on zorientował się, że nie żartowałam, dopiero gdy w salonie dobiegł go zapach spalonego pstrąga.
Całe szczęście jest Gianni Trombino!
Jest pan perfekcyjny!
Jest pan perfekcyjny, panie Trombino!
W każdym calu.
To się nie ma prawa dziać!
Chyba dostał fioła!
Dość tych cyrków, chcemy spać! Już policję wołam! Oj, kłopoty!
Nieprzyjemności!
Patrz i zgrzytanie zębów!
Cisza! Jak to potraktować? Jak to potraktować? Wiem! Trzeba króla aresztować! To jest zakłócanie ciszy nocnej w mieście, czyli wykroczenie!
Trze- trzeba zwołać sąd!
Racja! Zwołać sąd!
Król ma zostać osądzony!
W trybie przyspieszonym! Trzeba zwołać sąd!
Ludu drogi! Ogłaszam abdykację! Chcę być znowu Giannim Trombino! Zajmować się renowacją przypalonych patelni w rodzinnym zakładzie Trombini.
Obronimy naszego króla! W konstytucji jest klauzula, która opisuje króla. Grzeczny, waleczny, serdeczny, spokojny, subtelny, no i dzielny. No i najważniejsza sprawa.
Gdy pomaga, nie łamie prawa!
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma.
Nieprawda, że cały świat jest wielkim, bezdusznym miejscem, gdzie człowiek nic nie jest wart. Pieniądze są tylko szczęściem.
A szczęście największe jest, gdy płynie z dawania niż brania. Więc bądźcie przygotowani do pomagania, do pomagania.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja? Pomagać innym ma.
Pomagać to dzielić się, nie chcąc w zamian niczego, łzy pozamieniać w śmiech. Nie ma nic bardziej cennego.
Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto,
Jeśli nie ja, pomagać innym ma. Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja, pomagać innym ma? Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja, pomagać innym ma? Kto, jeśli nie ty? Kto, jeśli nie my? Kto, jeśli nie ja, pomagać innym ma?
Chciałabym zaprosić na scenę osobę, która przygotowała dla nas tę wielką ucztę i przyjemność teatralną, panią Anię Matecką. Czy gdzieś pani Ania?
Dziękuję bardzo serdecznie pani dyrektor, pani Mai, wszystkim nauczycielom, państwu bardzo serdecznie dziękuję za wszelaką pomoc, wyrozumiałość i bardzo dziękuję także dzieciom, bo świetnie sobie poradziły, także wielkie brawa. Dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie.
Dziękujemy i do zobaczenia podczas artystycznego zakończeniu, zakończenia roku, które odbędzie się w tym roku w Teatrze Kamienica dziewiętnastego czerwca. Serdecznie dziękuję dzieciakom, kochanym, cudownym nauczycielom i państwu.
Halo? Halo?
Do zobaczenia.
Do widzenia!